To jak to jest? Można nie mieć talentu? Czy to możliwe, że właśnie Ty jesteś tym wybrańcem, tą wybraną, która nie posiada żadnego? To niemożliwe. Z talentami jest tak jak z cechami wyglądu. To nie jest tak, że ktoś nie ma wzrostu albo ktoś ma wzrost. Ktoś ma ten wzrost po prostu wysoki albo niski. Jest to jakiś parametr, który cię określa. To nie jest tak, że nie masz koloru oczu. Masz tam piwne, zielone, niebieskie, szare, miodowe, jakiekolwiek. Na pewno wspaniałe. I jest to jakaś cecha. I w ten sam sposób to jest tak, że masz taki talent jak na przykład osiąganie, czyli umiejętność, wręcz potrzeba i wielka przyjemność z osiągania zamierzonych celów i odhaczania kolejnych zadań w planie dnia. I po prostu możesz tę cechę mieć gdzieś u siebie wysoko, bardzo taką aktywną, albo zupełnie nie. Możesz mieć taką cechę, taki talent jak empatia i po prostu ona może być u ciebie wysoko, co daje ci wielki potencjał do rozumienia emocji, albo gdzieś tam w tyle, co sprawia, że trudniej ci zrozumieć emocje innych ludzi i swoje własne i je nazywać. Także każdy z nas ma talenty. I teraz oddzielmy jeszcze te talenty od szczególnych uzdolnień, o których możesz myśleć, kiedy pytam cię, czy masz jakieś talenty. Ponieważ w szkole doceniano jako właśnie utalentowanych na przykład te osoby, które świetnie sobie radzą w sporcie albo mają no właśnie taki talent muzyczny i grają na skrzypcach czy na flecie. Tymczasem to są tak naprawdę szczególne uzdolnienia wyrobione dzięki rozwiniętym talentom, czyli różnym cechom, które spowodowały, że ktoś, kto ma właśnie w sobie chęć osiągania, rywalizację, ukierunkowanie na cel, może w sporcie radzić sobie dużo lepiej niż ktoś, kto ma raczej takie talenty na przykład analityczne, czy intelekt, taki talent, który powoduje, że najwięcej naszej pracy i działania dzieje się właśnie w głowie podczas myślenia. Także zobaczmy też, że te talenty, cechy, które mamy, mogą nas prowadzić do szczególnych uzdolnień. I kiedy te cechy swoje, nasze talenty, twoje talenty znasz, rozwijasz, jesteś ich właśnie coraz bardziej świadomy, świadoma i czynisz z nich swoje supermoce, no to wtedy Twoje uzdolnienia i talenty w niesamowity sposób mogą się przysłużyć światu i w efekcie Tobie, Twojej niezwykłej satysfakcji, radości, motywacji w życiu. Także tak, masz talenty. I jestem tego na 100% pewna i daję słowo. Masz talenty, jesteś utalentowany, utalentowana, po prostu może jeszcze nie wiesz, jakie to są świadomie Twoje najlepsze cechy.